A ja dzisiejszego wieczoru chcę wam powiedzieć o największym sukcesie, jaki spotkał mnie w tym życiu. Ludzie, kiedy słyszą słowo sukces, myślą rodzina, myślą dobra praca, myślą pieniądze, dobry biznes. A ja chcę ci powiedzieć, że największym moim sukcesem jest to, że jestem zbawionym człowiekiem. I dziś chcę ci opowiedzieć o tym, jak zostałam zbawiona. Od kiedy pamiętam, to zastanawiałam się nad tym, czy Bóg istnieje. Zastanawiałam się nad sensem życia. Chciałam mieć styczność z tym Bogiem, ale tak naprawdę nie wiedziałam jak, bo miałam zaburzony obraz Boga. Myślałam, że On jest taki, jak podawała mi religia. Stary dziad, który siedzi gdzieś w chmurach i tylko patrzy, co by tu zrobić, aby podwinęła mi się noga, jakie trudności mi dać, jak mi dokopać. Ale w głębi serca miałam taką nadzieję, że ten Bóg może jest inny. Więc zaczęłam robić to, co mówi mi religia. Religia powiedziała mi, bądź dobrym człowiekiem. Więc starałam się być dobrym człowiekiem. Ale często było tak, że kiedy zamierzałam niby nie grzeszyć, to zanim uznałam, że nie będę grzeszyła, to już znowu zgrzeszyłam, bo prawda jest taka, że im bardziej się starasz czegoś nie robić, to i tak to zrobisz. I ja tak upadałam. I najgorsza była w moim życiu ta chwiejność, wiecie, bo kiedy wszystko szło okej, to myślałam sobie okej, Bóg klaszcze mi, tak? Bóg mówi, okej, Anita, jesteś dobra, zasługujesz na niebo, na moją przychylność. Ale kiedy podwinęła mi się noga, to wiedziałam, że byłam stracona. Wiedziałam, że ten Bóg mnie nie chce, On mnie odrzuca. Że kiedy umrę, to na bank trafię do piekła, wiecie, i to była taka sinusoida. Piekło, niebo, tak? Dobra, zła. Ale w 2015 roku wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło moje życie. Wiecie, ja starałam się być przykładną dziewczyną, chodzić do kościoła, odmawiać różaniec, przyjmować sakramenty i myślałam, że to o to w tym życiu chodzi, tak?
Ale coś mi nie grało, bo w tym nie było życia, to było puste, to nie przynosiło mi niczego. Nie przynosiło mi realnej jakiejś relacji z Bogiem. I w 2015 roku w swoim pokoju zadecydowałem o tym, aby zawołać do Jezusa personalnie. Mnie uczono, że trzeba do Boga modlić się wyuczonymi regułkami, tam jakieś tam Ojcze nasz, zdrowaś Mario, tak? Ale ja wtedy do Niego powiedziałam personalnie: Jezus, potrzebuję Cię. Tak naprawdę to nie wiem, czy Ty jesteś, ale jeśli jesteś i żyjesz, to ja chcę, abyś Ty przyszedł do mojego życia, bo czuję, że bez Ciebie ginę. I chcę wam powiedzieć, że wtedy narodziłam się na nowo z Bożego Ducha. Wtedy ja naprawdę uwierzyłam w to, że Jezus Chrystus umarł za moje grzechy. Ja często to wyznawałam. Jak często słyszałeś tą regułę? Jezus Chrystus umarł na krzyżu za twoje grzechy. Jezus Chrystus zmartwychwstał. Często to słyszałeś, prawda? Ale ja 6 lat temu prawdziwie uwierzyłam w to, że On umarł za moje grzechy. Bo tak naprawdę to mnie oddzielały błędy od Boga. Błąd niezależności. Byłam niezależna od Boga. Kiedy uwierzyłam w to, że On umarł za moje błędy i kiedy uwierzyłam w to, że On zmartwychwstał, uwierzyłam również w to, że On jest prawdziwym Stwórcą wszystkiego. I wtedy, kiedy już miałam tą świadomość, ja wiedziałam, że aby żyć i być zbawionym człowiekiem, muszę odwrócić się od mojego starego życia. Ja zaczęłam wtedy pokutować. Te słowa właśnie są bardzo mocno wykręcane przez religię i człowiek, kiedy słyszy na przykład pokuta, to myśli, że chodzi właśnie o ten konfesjonał, o tą spowiedź. Ale pokuta to jest odwrócenie się od swojego starego życia. Ja odwróciłam się od tego, że byłam niezależnym człowiekiem od Boga. I ja wtedy uznałam Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Wtedy zaprosiłam Go. Być może był czarny, być może miał skośne oczy, ale to nie zmienia faktu, że On umarł za twoje grzechy i wstał z martwych. I to nie zmienia faktu, że póki nie wybierzesz Go jako swojego Pana i Zbawiciela, idziesz prostą drogą do piekła, ale Bóg tego nie chce. On przyszedł na tą ziemię dla ciebie personalnie, dla ciebie, aby być odpowiedzią. On umiłował świat, On cię stworzył, ale człowiek odwrócił się do Boga plecami.
Ale Bóg o tobie nie zapomniał. On przyszedł z wielkim rozwiązaniem. On spłacił dług, który należał się tobie. Wiesz, jesteś niezależny od Boga. I Słowo Boże mówi wyraźnie, że należy ci się śmierć. Ale Bóg powiedział, uratuję człowieka. I dlatego On umarł na krzyżu Golgoty, biorąc każdy grzech człowieka. Po to, że kiedy ty zadecydujesz o wyborze Jezusa, mógł być zbawiony. Często religia mówi właśnie, musisz coś robić, być jakiś, ale to już się wykonało. Jezus umierając na krzyżu powiedział, wykonało się. A więc co stoi na przeszkodzie, abyś mógł być zbawionym człowiekiem? No co? Ty stoisz na przeszkodzie. Twoja decyzja. Bóg dał ci wolną wolę. I On respektuje wolną wolę. Ale dziś zachęcam cię, abyś zaczął szukać Jezusa. Zachęcam cię. Zachęcam cię do tego. Nie ma innej drogi. Nie ma innej drogi jak Jezus. Do zbawienia nie ma innej drogi. A zbawienie jest za darmo, tak jak ci wcześniej powiedziałam. I nie zasłużysz sobie niczym. Dobrzy ludzie idą do piekła. Ale ci, którzy narodzili się na nowo, idą do nieba. Podejmij dziś decyzję. Podejmij tą decyzję, którą podjęłam ja. Dziś, cokolwiek by się nie wydarzyło, wiem, że jestem zbawiona. Jestem tu tylko na chwilę. Ludzie się trzęsą o to, co jest tutaj. Trzymają to w garści. Ale to nie jest mój dom. Więc nie stresuję się tymi wszystkimi rzeczami, które dzieją się wokół. Zaraz wracam. Ale dziś głoszę ci o niezasłużonej przychylności, bo tak naprawdę nie zasłużyłeś sobie na nic u Boga, ale On ci daje. On ci dziś daje zbawienie. Co z tym zrobisz? Czy je przyjmujesz? Spójrz w głąb siebie w ogóle. Wiecie, często ja, zanim poznałam Jezusa, zanim w ogóle narodziłam się na nowo, to wewnątrz byłam w ogóle innym człowiekiem niż na zewnątrz.
Bo zewnętrznie musiałam przyjąć jakąś formę, aby nie zostać skrzywdzonym. Udawałam twardą dziewczynę, ale wewnątrz siebie szukałam szczęścia. Kiedy rozmawiam z ludźmi, często widzę, że właśnie oni przyjmują jakieś różne takie pozy. Udają kogoś, kim w ogóle nie są. Ale każdy potrzebuje szczęścia i każdy potrzebuje miłości. I ja wiem, kto daje te szczęście i wiem, kto daje miłość. Bóg, ale nie ten religijny. Chcę ci powiedzieć, że możesz się dzisiaj spotkać osobiście z Jezusem. To jest skarb. Ja kiedy poznałam Boga, to mówię, wow, religia mnie okłamała, system mnie okłamał, bo ty jesteś inny. Religia mi powiedziała, musisz się starać, a tak naprawdę, kiedy przyszłam do Boga, On mnie nie odrzucił precz. Niezależnie od tego, ile grzeszyłam, jakie grzechy popełniłam, On mnie nie odrzucił. On nie odrzuci też ciebie, ale musisz podjąć decyzję. Decyzja. Ja podjęłam ją w 2015 roku i nie żałuję. Dzisiaj jestem świadkiem Jezusa. Dziś znam prawdę. Dziś głoszę Ewangelię, która zbawia ludzkie dusze. Nadal. Dziś uzdrawiam chorych. Jeśli jesteś chory na cokolwiek, niezależnie na co, chcę, abyś do mnie podszedł. Położę na ciebie swoje ręce, zgromię chorobę i na bank będziesz uzdrowiony. Na bank. Kilka lat temu zadzwoniła do mnie właśnie pewna kobieta i powiedziała, że ma raka krtani. Ja do niej powiedziałam, ona była przerażona tym faktem, no rak krtani niby, no niby coś mocnego, tak? To nie przeziębienie. Ja mówię, to nie jest problem. Zgromię tego raka, nakażę mu uschnąć i zostaniesz uzdrowiona. Ona za kilka dni poszła do lekarza i była zdrowa w 100%. Dziś mówię do ciebie, twoja choroba nie jest końcem świata. Jest dzisiaj rozwiązanie. Dzisiaj stoję, jestem rozwiązaniem dla twojej choroby, ciała i duszy. Jeśli jesteś zniewolony czymkolwiek, nie wiem, może masz nałogi, może jesteś ćpunem, alkoholikiem, może jesteś uzależniony od pornografii i nie możesz z tym skończyć, a chcesz.
To podejdź do mnie, uwolnię cię. Jestem tu dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. Jeśli poszukujesz Boga i zastanawiasz się, jaki On jest, podejdź do mnie, porozmawiaj ze mną. Jestem dla ciebie, ale czy chcesz? Widzisz, to zawsze chodzi o twoją decyzję. Wybierz mądrze i wybierz życie. Wybierz Jezusa.